Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
Polskiej ziemi.
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną.
Czym zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
W Polskę wierzę.
Róża czerwono, biało kwitnie bez, nikt z nas nie pęka, chociaż krucho jest. Wzgórza przejdziemy, wodą popijemy, kuchnie polowe diabli wiedzą gdzie. Kto by się martwił, że na drodze kurz i śnieg, i deszcz, to znamy już. Wzgórza przejdziemy, wodą popijemy, woda po warce ma jak wino smak. Róża czerwono, biało kwitnie bez, dojdziesz bracie, choć krucho jest.
Naród poraniony wśród wojennych zamieci, za wolność ginęli dorośli, za wolność ginęły dzieci. Teraz spokojem cieszy się dni tyle. Chciałabym, mój Boże, żyć jak dotąd żyję.
Ziemio nasza łany wzgórz, nie pamięta cię nikt już. Stare chaty, kręte rzeki, Polska w sercu tu na wieki. Ziemio nasza łany wzgórz, nie pamięta cię nikt już. Stare chaty, kręte rzeki, Polska w sercu tu na wieki.
Żebyś mi Boże skrzydeł dał, to bych do niej poleciał, choć na dzień, na pół godziny, mój Boże jedyny, słówecko do niej przegodą. Choć na dzień, na pół godziny, mój Boże jedyny, słówecko do niej przegodą.
Pod tym Pod drzewem sławowym śnią żołnierza w Polsce swój sen. Podaj koko, byś warto żołnierzem, by sen cudny przyśnić jak ten. Podaj koko, byś warto żołnierzem, by sen cudny przyśnić jak ten.
Matko o twarzy jak polska ziemia czarnej, Matko o twarzy jak polska ziemia znaczonej bliznami, do serca Twego jak syna nas przygarnij. Królowo nasza tarczo obronna, módl się za nami.